Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Antimatter Dimensions. To jest chyba już siódmy odcinek, nie jestem do końca pewien. Tylko zobaczę, jak sobie generalnie procesor tutaj radzi z tą grą i z nagrywaniem, już wam powiem, o co chodzi. No, widzę, że tutaj nie ma jakiegoś dużego obciążenia, więc jest dobrze. Słuchajcie, bo generalnie jak zacząłem grać, to sobie w ustawieniach zrobiłem coś takiego, że jakby aktualizację, powiedzmy, tego wszystkiego, co się dzieje w grze, ustawiłem na 200 milisekund. I możecie zwrócić uwagę, że są takie większe jakby przeskoki, ale wydawało mi się, że to jest tylko związane z tym, że po prostu jako, że jest więcej, znaczy są dłuższe te przeskoki, to po prostu jako, że ten status gry, powiedzmy, jest rzadziej aktualizowany, to jakby nie ma to wpływu bezpośrednio na progres. Okazało się, że ma i to gigantyczny. Miałem bardzo duży problem ze zrobieniem nieskończoności, która by była szybsza niż tam chyba było 0,974 sekundy. I już naprawdę miałem dość dużo tych punktów nieskończoności, coraz więcej upgrade'ów, właśnie tych upgrade'ów z zakładki Break Infinity. No i ciągle miałem taki wynik i się zastanawiałem, no o co chodzi, tak? Bo wiadomo, no sobie tutaj po prostu zamiast Break Infinity to klikam właśnie Fix Infinity i wtedy mam tylko tą klasyczną nieskończoność, więc mogę po prostu próbować wykręcić ten wynik, żeby zrobić tą nieskończoność jeszcze szybciej. A to wszystko mi daje tutaj bonus do pasywnego generowania nieskończoności. No i się okazało, że no co prawda to tutaj troszeczkę więcej zużywa mocy obliczeniowej, natomiast bardzo, bardzo mocno przyspiesza sam progres gry, jeżeli po prostu ten update rate jest ustawiony na jak najniższy, tak? Więc te opóźnienia są mniejsze, ten status się aktualizuje znacznie, znacznie szybciej, tak zresztą widzicie, możecie sobie zobaczyć też porównanie w poprzednich odcinkach, jak to wyglądało. No i faktycznie to mi dało duży tak naprawdę boost generalnie do rozgrywki, bo się okazało, że potem już tam 0, tam jeszcze wcześniej było chyba 170 sekundy, mi się udało już osiągnąć nieskończoność. Potem ten wynik jeszcze troszeczkę bardziej podkręciłem, kupując też kolejne upgrade'y, czekając na więcej punktów nieskończoności. No i teraz się udało to zrobić najniższą nieskończoność, taką najszybszą, znaczy w 0,131 sekundy.
No i to jest bardzo fajne, no bo tak jak możecie zobaczyć, w niecałe 0,7 sekundy generują mi się kolejne nieskończoności. I wejdźmy sobie tutaj jeszcze raz w statystyki, tak możecie, już pewnie niektórzy zobaczyli wcześniej, ale 140, prawie 142 tysiące, bo już się do tej wartości zbliżam, prawie 142 tysiące nieskończoności. W poprzednim odcinku chyba wam tam pokazywałem powiedzmy ten status tych wszystkich nieskończoności, to tam było chyba niespełna 2000, może nawet mniej, więc zwróćcie uwagę, w jak krótkim czasie właściwie udało się to osiągnąć. Jak bardzo progres gry po prostu poszedł do przodu, ale no to była tylko taka uwaga dla osób ewentualnie, które też powiedzmy ogrywają gierkę i sobie przeoszczędziły troszeczkę na mocy obliczeniowej, robiąc ten update rate na przykład właśnie 200 milisekund. No mimo że to zżera troszeczkę więcej mocy obliczeniowej, to jednocześnie naprawdę się opłaca i jest to zauważalne właśnie później, bo nawet teraz, kiedy robię takie jakby dłuższe te nieskończoności, ale żeby mieć więcej tych punktów nieskończoności, to o tym zaraz powiem, to nawet wtedy, kiedy mogę wam to teraz na szybko udowodnić, jak sobie zwrócicie uwagę, kiedy jest Big Crunch, czyli kiedy w tym wypadku te punkty nieskończoności się naliczają na nowo, to zobaczcie, ile mniej więcej czasu mija do tego momentu, tak? To jest jakieś tam 2,6, 7, tak mignęło mniej więcej, nie? Tyle tam 2,7 sekundy powiedzmy. Natomiast teraz wezmę i ustawię klasycznie tak jak miałem wcześniej, update rate na 200 milisekund. No i tutaj mi to uciekło, ok. Zobaczcie teraz, jak to leci. I zobaczcie, ile czasu trzeba, aby się zrobił ten Big Crunch. Mniej więcej 4 sekundy, prawda? No jest zdecydowanie jest duża różnica, powiedzmy, tak? I teraz już właściwie od samej strategii. Generalnie już mi się udało zrobić ten ostatni challenge, to tam miałem okazję odpisywać właśnie w komentarzu na jedno z podpowiedzi widza. Ale tutaj jeszcze wszystkim opowiem jakby na nagraniu. Okazało się, że jednak ten dziewiąty challenge już po przekroczeniu tej, złamaniu właściwie tej nieskończoności, do kupieniu kilku dodatkowych upgrade'ów, okazało się, że to wyzwanie jest bardzo proste. Natomiast pamiętajcie też, że ja cały czas miałem ten update rate na 200 milisekund. Bardzo możliwe, że gdybym od samego początku, znaczy nawet to nie jest bardzo możliwe, myślę, że to jest wręcz pewne, na 99%, moi drodzy, że jeżeli bym miał update rate tak jak teraz na 33 milisekundy, to najprawdopodobniej miałbym progres gry całościowy, powiedzmy, znacznie, znacznie większy, tak, niż obecnie. No ale cóż, no dopiero jakby dzisiaj się o tym przekonałem, tak pogłówkowałem, bo no tak jak mówię, no raczej bym też nadal tego nie zrobił, dalej bym tkwił w takim właśnie, w takim błędzie, powiedzmy. Tylko właśnie no, strasznie zaskoczyło mnie to, że ta najszybsza zrobiona nieskończoność tam stanęła właśnie na niecałej sekundzie i niestety nie mogłem się jakby przez ten mur przebić i wtedy właśnie tak mi do głowy przyszło, że może to jest właśnie zależne od tego, no i faktycznie miałem rację, że ten update rate jest tutaj też bardzo, bardzo istotny, aczkolwiek nie oszukujmy się, na pewno na zdecydowanie słabszych komputerach, ja też nie mam żadnego demona szybkości, bo tutaj podejrzewam, że wszystko jest i tak przez procesor liczone, w moim przypadku to jest i5 2400 desktopowa, ale jednak no jest to powiedzmy procek też i też przetyrany i teraz już byśmy bardziej powiedzieli biurowy, biorąc pod uwagę, jak stara jest to generacja. No to jednak tutaj sobie to daje radę na tych 33 milisekundach, tak? Nie wiem, czy to nie jest tak zrobione, że jeżeli ktoś ma znacznie lepszą stację, to automatycznie można ten update rate jeszcze bardziej, powiedzmy, podkręcić. Natomiast w moim przypadku ten suwak tutaj już jest maksymalnie, tak możecie zwrócić uwagę, no już dalej go na lewą stronę nie mogę przesunąć. Natomiast co do właśnie strategii, bo tak cały czas właściwie tutaj mówię o tym update rate'cie, a chodzi też o samą strategię. Na początku przyjąłem coś takiego i to było mniej więcej jeszcze zaraz po zakończeniu tego ostatniego odcinka. Przyjąłem coś takiego, że po prostu sobie będę robić te klasyczne nieskończoności, czyli te 1E306 mniej więcej, tak? I wyszedłem z założenia, że jeżeli je tam wtedy, w tamtym czasie je robiłem tam chyba w 1,5 sekundy, czy tam w 3 sekundy, coś koło tego, to wyszedłem z prostego założenia, że no to wtedy dostaję no, na tamten czas chyba jakieś 64 punkty nieskończoności, tak? Ale no szybko mi się, tak szybko sobie przeliczyłem, że jednak zdecydowanie bardziej mi się opłaca zrobić taki stan rzeczy, w jakim jestem teraz, czyli po prostu jestem na tej nowszej jakby nieskończoności, czyli gdzie, znaczy jestem na tym trybie przełamywania nieskończoności, czyli mogę mieć powyżej antymaterię powyżej 1E306. Natomiast mimo to Natomiast mimo to, że mogłoby się wydawać, że właśnie tą nieskończoność robię znacznie dłużej, tak? No bo tak jak możecie zwrócić uwagę, no teraz chociażby mogę w jakieś 0,1 sekundy z hakiem, tak, robić nieskończoność, a tutaj robię ją w jakieś tam 3 sekundy. To jednak tak czy siak mi się to rozwiązanie opłaca, ponieważ teraz bym dostał jakieś 128 punktów nieskończoności za jedną nieskończoność właśnie tam 0, powiedzmy 30 tam do 0,2 sekundy, a tak w te 3 sekundy dostaję aż prawie 5000 punktów nieskończoności, tak? Po takim szybkim przeliczeniu wydaje mi się, że no jest to zdecydowanie szybciej, tak? Ale dodatkowo można jeszcze bardziej ten proces przyspieszyć, mianowicie tych jednostek automatycznie kupujących jeszcze nie mam rozwiniętych maksymalnie. A to sprawia też, że no jeszcze, tak mi się wydaje, że właśnie z tego powodu też jeżeli ręcznie dodatkowo jeszcze kupuję te wszystkie jednostki, to to działa jeszcze szybciej, więc teoretycznie jeżeli miałbym bardzo szybko, powiedzmy, grindować, to wystarczy, że przytrzymuję przycisk M, tak, czyli ten, tak jak możecie tutaj zwrócić uwagę, to jest ten max all. I teraz zobaczcie, że to leci jeszcze, jeszcze szybciej, ale nie wiem, czy w ten sposób już za bardzo nie obciążam teraz sobie procesorka, bo jeszcze pamiętajcie, że to nagrywam, tak? Ale no tutaj Wam zademonstrowałem, że wtedy to leci jeszcze, jeszcze szybciej. I teraz tak, jakie są plany? Bo generalnie tutaj w upgrade'ach, w tej pierwszej zakładce z nieskończonością, tak mi się wydawało, że to tak działa i na szczęście tak to faktycznie działa, że to przemnażanie wszystkich tych źródeł, które dostarczają punkty nieskończoności, no jakby okazało się, że ten tutaj upgrade w tej pierwszej zakładce również działa na te dłuższe nieskończoności, tak? Czyli ja tutaj na samym początku jeszcze jak miałem mnożnik chyba właśnie 64 razy, a nie 128, no to miałem tutaj ponad 2000 punktów nieskończoności, tak właśnie w ciągu tam 3-4 sekund, tak? Czy to nad 5, bo tak mówię, jeszcze ten update rate miałem za wysoki w ustawieniach zrobiony. Natomiast teraz na ten moment, tak jak możecie zwrócić uwagę, jest ponad, znaczy ponad, prawie 5000 i ponadto za każdą nieskończoność też dostaję 128 punktów nieskończoności. Mniej więcej tak to się powiedzmy przelicza, aczkolwiek dla tych większych nieskończoności prawie 5000 punktów nieskończoności jest, tak? I to tam wszystko się sumuje i tak widzicie tutaj się to ładnie wszystko zbiera. No i teraz plan jest taki, żeby tutaj właśnie w tej pierwszej zakładce tutaj to, co kosztuje 1E8, tak? Czyli 1 i 8 cyfr, zer właściwie. Taka okrągła, ładna liczba.
żeby tutaj wziąć to wykupić. Tylko tak widzicie, no jeszcze tutaj troszeczkę tych punktów nieskończoności będę musiał zebrać. A później jest plan taki, aby właśnie te jednostki automatycznie kupujące też tutaj jeszcze poulepszać, a ponadto tej właśnie tutaj zakładce też troszeczkę pocudować, mianowicie głównie wydaje mi się, że najrozsądniejsze jest skupienie się na tych dwóch upgrade'ach na dole. To one już są wykupione, znaczy jeden ten po lewej jest już wykupiony raz, natomiast można jeszcze bardziej go ulepszać, mianowicie cena po prostu tick speeda maleje, tak? Bo na przykład tutaj tak możecie zobaczyć, jeżeli to bym zakupił, to z 8 razy na 7 razy, tak? Czyli tyle kroć można jakby ten mnożnik po prostu zredukować. No i tak samo tutaj z tym drugim upgrade'em, jeżeli chodzi o koszt mnożników dla wymiarów, tak? Natomiast jeżeli chodzi właśnie o to, co miałem też tak, no planowałem generalnie, tak mi się wydawało, że może w kolejnym odcinku wam już od razu pokażę, jak mi się uda przekroczyć to 1E 1100 antymaterii. No, okazało się, że jednak tego nie zrobię. Z tego powodu, że jest to strasznie, strasznie ciężkie jeszcze na tym etapie rozwoju. Mniej więcej się zatrzymuje i to już po statystykach widać i o tym poświadcza jakby tutaj ta pierwsza linijka, ile antymaterii łącznie zebrałem, tak? Więc właśnie mniej więcej na 1E339 antymaterii po prostu zbyt, zbyt wolno już to wszystko rośnie, żeby móc dojść po prostu do kolejnej galaktyki antymaterii, tak? Wydaje mi się, że będę potrzebował 7 łącznie galaktyk antymaterii, aby tutaj odblokować ten nowy wymiar, tak? Natomiast na ten moment jest to ustawione tak automatycznie, że właśnie na 5 galaktykach antymaterii mi szybko zbiera te punkty, bo tak jest najbardziej optymalnie, te punkty nieskończoności w sensie. Natomiast na dłuższy run, no to wtedy już przy szóstym mniej więcej już to się strasznie zatrzymuje. A stwierdziłem, że nie będę tego na siłę przedłużał, znowu ileś tam dni czekał, chociaż pewnie będę i zmuszony może i tak zagrać, natomiast na ten moment jeszcze staram się zebrać jak najwięcej tych punktów nieskończoności, tutaj jeszcze dodatkowo te różne upgrade'y zagospodarować, zwłaszcza że jeżeli tutaj wykupię ten upgrade, który mi przemnoży wszystkie te źródła pozyskiwania punktów nieskończoności, to wtedy będę w bardzo podobnym czasie otrzymywać już nie prawie 5000, tylko prawie 10 tysięcy punktów nieskończoności, tak? Przy tych dłuższych nieskończonościach. Więc wydaje mi się, że no jest to zdecydowanie bardziej opłacalne niż najpierw kupowanie w zakładce z łamaniem nieskończoności, kupowanie obniżenia tych mnożników jakby ceny dla właśnie tick speeda czy dla wymiarów. No i tak to wygląda. No rozgadałem się strasznie, ale no generalnie no tyle się tutaj pozmieniało, jakby chodzi o te strategie, o te różne rzeczy, które się tutaj zadziały. Stwierdziłem, że jako że prowadzę serię, no to jestem wręcz zobligowany do tego, aby wam po prostu o tym wszystkim powiedzieć. Pozdrawiam oczywiście wszystkich, a najbardziej tych, którzy dotarli do końca. No i moi drodzy, z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do lajkowania, subowania i tak dalej. Oczywiście, jeżeli wam się podobało. Z mojej strony to tyle i trzymajcie się. Cześć, pa pa.